Cześć, nazywam się Lechosław Chalecki, nagrywam kolejny odcinek Biznes przy kawie, bodajże już 17. Nagrywam je, ponieważ wiem, że są dobrą inspiracją dla każdego lidera, dla każdego przedsiębiorcy. Dzięki tym krótkim refleksjom, przerywnikom masz szansę być po prostu lepszym. W ubiegłym tygodniu mówimy o potencjale, który jest w nas, w ludziach, a dzisiaj kilka informacji na temat potencjału, który jest w miejscu, w rynku, w którym jesteśmy. Przypomnienie definicji, mojej osobistej definicji. Potencjał to dar, wykorzystanie którego gwarantuje Ci bycie tak dobrym, jak to tylko możliwe. I ten dar również jest w miejscu. Często nie zauważamy tego. Często jak rozmawiam z ludźmi, to narzekamy, że gdyby to było inne miasto, inne miejsce, inny rynek, miałbym dużo większy potencjał. I moim zdaniem takie gdybanie ma sens tylko i wyłącznie wtedy, kiedy przybliża nas do dobrych decyzji, do zmiany na lepsze. Jeżeli jest tylko i wyłącznie tanią wymówką, to takie gdybanie warto porzucić. Każde miejsce ma swoje plusy i minusy. Warto być świadomym swoich minusów, chociażby po to, żeby nie popełniać głupich decyzji, natomiast należy koncentrować się na plusach. Ten samochód też jest miejscem i sporo minusów jest, jeżeli chodzi o nakręcanie wideo, jakich trzeba mieć podzielną uwagę, coś mnie może rozproszyć. Ale co jest plusem? Przyjeżdżając z miejsca A do miejsca B, wpinam telefon w uchwyt i mogę podzielić się swoimi przemyśleniami z większą grupą osób. Gdybym wyrzucił wszystkie minusy, o których powiedziałem, gdybym nie był ich świadomy, to wideo nie byłoby tak atrakcyjne, nie miałoby takiej wartości. Więc spójrz na swoje miejsce jak na swoistą baterię, która aby była efektywna, skuteczna, musi mieć sprawnie działający i plus, i minus. Jak to zrobić? Zadawaj sobie pytania, to jest moja praktyczna podpowiedź dla Ciebie. Pierwsze pytanie, co jest największym minusem tego miejsca? Co mnie wkurza, co mi przeszkadza? Pytanie numer 2, czy mogę to łatwo zmienić? Jeżeli tak, to zmieniaj. Jeżeli nie, nie ma sensu dłużej się nad tym koncentrować. A pytanie trzecie, co z tego, co jest dla mnie utrudnieniem, co jest dla mnie minusem, dla kogoś innego może być wartością? Jak to mogę wykorzystać? Jak to mogę przekazać? Wierzę, że jeżeli znajdziesz odpowiedzi na te pytania, to w dużo większym stopniu niż dotychczas będziesz mógł wykorzystać potencjał miejsca, w którym w tej chwili jesteś. Być może masz jakieś inne pomysły na to, jak wykorzystać potencjał miejsca, może już to robisz. Zachęcam Cię, podziel się w tym swoim pomysłem w komentarzu. To miejsce, czy to będzie fanpage, czy Facebook, czy YouTube, gdzie oglądasz ten materiał, to też jest miejsce. Podpinając się pod nie, komentując, też zapewniasz sobie większą widoczność, co oznacza, że wykorzystujesz lepiej potencjał tego miejsca. Jeżeli chcesz, to serdecznie Cię zapraszam, pomyśl się swoimi pomysłami, przemyśleniami na temat potencjału w miejscu, w którym w tej chwili jesteś, jak go lepiej wykorzystywać. Za tydzień kilka słów na temat potencjału czasu, w którym pracujemy, w którym jesteśmy. Do tego czasu trzymaj się zdrowo. Pozdrawiam Cię, Lechosław Chalecki, Szkoła Inspiracji. Cześć.